Dzień dobry, witam serdecznie Panią, <clears throat> Pani Ewo. Robię rozkład kart dla Pani mamy, a potem zrobię dla Pani już za jednym zamachem. Czy korzystne jest, czy w ogóle dojdzie tak do, do zakupu tego domu, o którym Pani napisała? <clears throat> Oczywiście dla Pani mamy. Proszę Pani, no przy Pani mamie jest ruch do przodu. Jest ruch do przodu i to by była, no przynajmniej tak z tych kart, które rozłożyłam. Mamy koło fortuny, czyli zmiana. To, że do mamy idzie zmiana, nie ulega wątpliwości. Natomiast jakby tu nie rozstrzygają jeszcze karty, czy to jest ten y, zakup, czy może coś innego. Natomiast zmiana jest tutaj jak najbardziej y, pokazana. Zmiana, która wiąże się z odejściem kogoś czy czegoś, prawda? Y, Może tu być i nieruchomość. Natomiast szóstka buław to jest karta mówiąca o e, sukcesie. Także no, na razie przełożenie wygląda dobrze. Jak się będą miały sprawy, przede wszystkim zakup zależy od ym, postępowania spadkowego, tak? Jak się będą miały sprawy z tym postępowaniem spadkowym? W tym postępowaniu spadkowym, proszę Pani, problemy może robić kobieta. Z jakich przyczyn? No nie wiem, czy ono zakończy się w terminie, tak jak powiedziano. Tak, jest karta zmiany, siła, moc, czyli niewykluczone, że, że sprawa się zakończy, ale biorąc pod uwagę to, że karta siła mocy symbolizuje okres letni, no a maj to jeszcze nie lato, tak? Ja bym powiedziała, że cała ta sprawa może zakończyć się w okresie lata. Kobieta będzie robić problemy. Czy to jest dla Pani mamy urodzonej dobra decyzja? Czy to jest dla Pani mamy siódemka denarów? Na razie mi tu wypadła. Siódemka denarów to jest takie, wie Pani, snucie planów, zasianie ziarna pod przyszłą inwestycję, tak? Czyli coś, co robi, zrobi mama teraz, da efekt w przyszłości. I jakby profity z tego, z tej decyzji przyjdą w przyszłości. Na razie nie jest to zła karta z realizacją na przyszłość. Czy to jest dobra decyzja dla Pani mamy?
Hm. Proszę Pani, teraz w tych kartach, co, co mi się tutaj nasuwa? To, że Pani mama może zmienić miejsce zamieszkania, jest dla mnie dość czytelne. Natomiast problem rodzi się w tym momencie, jak stawiam karty na ten oto właśnie dom, o którym Pani pisze. Mam wrażenie, że Pani mama powinna jeszcze, jaka jest tutaj dla Pani rada? Dla Pani rada karta cesarzowej. Jeśli Pani mama by chciała robić takie zmiany, to oprócz siebie w karcie cesarzowej powinna zadbać o siebie, to fakt, ale również karta cesarzowej to jest karta matki, czyli robiąc tę całą zmianę miejsca zamieszkania czy kupna domu, może to zrobić tak, że zadba nie tylko o siebie, ale jeszcze, nie wiem, o kogoś, o dzieci, o, nie wiem, o wnuki. Bo karta cesarzowej to jest właśnie taka karta osoby dbającej. I co chcę jeszcze powiedzieć? Że tu pokazują się działania pani mamy wyrastające poza schemat tylko i wyłącznie zakupu tej nieruchomości, o której pani pisze, o którą pani pyta. Czyli dla mnie układa się to w taki scenariusz. Sytuacja z postępowaniem spadkowym może się przedłużyć, może być zrealizowana dopiero latem. Natomiast w całej sytuacji y, można będzie szukać takiego rozwiązania w związku z przeprowadzką, która przy pani mamie, podkreślam, ewidentnie jest, że nie tylko pani mama zadba o siebie, ale również w cesarzowej zadba, bo taka jest rada w cesarzowej, prawda? Zadbaj o siebie, ale również daj um, wsparcie komuś, na kim ci zależy, tak? Czyli przeprowadzając się może zatroszczyć się i o siebie, i o kogoś. I tu taka rada byłaby e, dla pani. Ja jeszcze sobie wezmę dwie karty. Czy to może kupić ten dom, o który myśli, czy czekać?
Wie Pani co? I znowu po raz kolejny. Mam takie przeczucie, że to nie będzie ten dom zakupiony, o który Pani pyta. Że tu do pewnego momentu karty bardzo dobrze się układają, tak? Ale potem jest piątka buław i potem następuje konflikt. Ja albo mam wrażenie, że podczas tych spraw spadkowych problem będzie robić kobieta, jakaś tam jedna, może być może spadkobierczyni, i w związku z tym cała sprawa może się tutaj przedłużać, czyli wszystko jest na tak, tak, tak i nagle jest piątka buław, to jest karta chaosu. Natomiast czekanie na inną jakby nieruchomość, mamy tutaj kartę wisielca, czyli jest jakby zmiana perspektywy myślenia, zmiana punktu widzenia, tak, na, na inną tę nieruchomość. I potem e, mamy pazia denarów i królową denarów. I to są jakby finałowo karty mówiące o stabilizacji, czyli tutaj jakby cierpliwość w tym wszystkim, e, no myślę, opłaciłaby się, tak? Cierpliwość by się opłaciła. Co ja mogę Pani doradzić w tej, a właściwie Pani mamie? No, no proszę zobaczyć. To, że zmieni dom, czyli sam pomysł zmiany domu jest jak najbardziej korzystny w ogóle. Natomiast czy to ma być ten dom, o który Pani pyta, czy jakiś inny dom? Powiem tak, jeżeli przeczekacie burzę, która będzie między tymi spadkobiercami, to myślę, że zakup tego domu, o który Pani pyta, w efekcie byłby e, korzystny dla Państwa. Tylko no, albo się trzeba uzbroić w cierpliwość, albo no, no nie wiem, no szukać jakichś tam rozwiązań, e, żeby się zabezpieczyć, tak, krótko mówiąc, ale przed, przed ewentualnymi, nie wiem, jakimiś stratami, ale to, że przy Pani mamie zakup, to, że przeprowadzka, to, że ta przeprowadzka może zatroszczyć, Pani się tylko nie o siebie zatroszczy, ale i jeszcze o kogoś, to jest, to są silne strony tego całego przedsięwzięcia. E, natomiast w efekcie, jeśli przeczekalibyście burzę, jeszcze jakiś konflikt a propos właśnie tego, tego domu, to mogłoby być to dla Was dobre miejsce, krótko mówiąc. Dziękuję bardzo.